<laughs> No i cóż, mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ja to w ogóle mam wrażenie, że dwa tysiące dwudziesty piąty to gdzieś uciekł mi między palcami. Tak dużo się u mnie działo. Mamy pierwszego stycznia. Bardzo fajny punkt zaczepienia. Dzień, w którym możemy sobie coś postanowić. Bardzo często postanawiamy sobie, że zaczniemy od poniedziałku. Od następnego poniedziałku. Od kolejnego poniedziałku to już na pewno. I tak mija luty, marzec, kwiecień, sierpień, wrzesień. Minął rok, nic się nie zmieniło. A pierwszego stycznia jest takim dniem magicznym. To właśnie tutaj możemy się zahaczyć w swoich postanowieniach. Jeżeli postanowicie sobie, że codziennie od pierwszego stycznia będę robił sobie trening na sucho, na pewno po roku będziecie niesamowicie dobrzy. Jeżeli powiecie sobie, że będziecie chodzili na siłownię albo będziecie wstawali wcześnie rano, to na pewno to odbije się na waszym życiu. Jeżeli sobie postanowicie, że będziecie mówili kocham cię swojej drugiej połówce codziennie, to na pewno wasze życie będzie dużo, dużo piękniejsze. Pamiętajcie, że to wy kształtujecie swoją rzeczywistość, a nie rzeczywistość kształtuje was. Nie szukajcie tego, co jest złe w innym człowieku, a przekonwertujcie to wszystko na siebie. Nie komentujcie innych, że coś robią źle. Sami zacznijcie robić dobrze i skupcie się na sobie. A uwierzcie mi, cały przyszły kolejny rok będzie lepszy dla was, ponieważ wy będziecie lepsi. Dlatego skupcie się na sobie i na tym, co chcecie osiągnąć. Dzisiaj mamy nowy rok. I zapraszam was o dziewiętnastej na live'a. Taki fajny, noworoczny live. Mam nadzieję, że będzie mnóstwo energii, będzie mnóstwo pytań. Porozmawiamy sobie o pozwoleniach na broń, o tym, w jaki sposób dokonać pierwszego zakupu, być może o służbie, o czymś fajnym, co może się zmienić w tym całym naszym nowym roku. A dzięki czemu to my właśnie będziemy lepsi. Dlatego o dziewiętnastej zapraszam Was na takiego noworocznego live'a. Mam nadzieję, że będzie mnóstwo pozytywnej energii. Szczęśliwego nowego roku! <laughs> Strzelajcie świadomie i do następnego!